Rekordowy Steam, silny C D Projekt Red i wiele więcej w tym wydaniu Niecodziennika okiemdeva. Zapraszam. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, a to mój kanał okiemdeva. W dzisiejszym niecodzienniku, czyli nieregularnym podsumowaniu najświeższych wiadomości ze świata gier. Mamy sporo ciekawych informacji, więc zaczynamy. Nowy rok i nowe zwolnienia. Nie ma to jak zacząć po prostu kolejny dwa tysiące dwudziesty czwarty przez redukcję, odejścia i zamknięte studia, więc lecimy po kolei. Bossa Studios z Wielkiej Brytanii zwolniło dziewiętnaście osób, czyli jedną trzecią swojego studia, głównie działy nieprodukcyjne. Następnie Archiact, twórca gier V R, zwalnia znaczną część swojego zespołu z działów Q A, I T, Audio i Game Design. Następnie polskie U K Studio, twórca Stray Souls, dwudziestego drugiego grudnia ogłosiło, że w związku z upadkiem ich wydawcy versus Evil, słabej sprzedaży i nękania ze strony graczy, bo no, ta ich gra nie wyszła najlepiej, postanawiają zamknąć firmę. I kolejna część em, pracowników trzy D Realms i Slipgate zostanie objęta redukcją, tym razem również w działach produkcyjnych. Tworzy to niestety mroczny obrazek zwolnień branżowych na kolejny rok, ale być może to wszystko się zenkapsuluje jeszcze w pierwszym kwartale, a potem wszystko z powrotem nabierze rozpędu, natomiast no, rok fiskalny się nie skończył, więc no niestety tak to będzie jeszcze wyglądało przez chwilę przynajmniej. Dla osób dysponujących dużą gotówką i miłością do kosmosu dostępny jest teraz pakiet D L C do gry Star Citizen, który oferuje wszystkie statki w grze za kwotę około czterdziestu sześciu tysięcy funtów. Pakiet Legatus dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt trzy albo Legatus dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt trzy, jak wolicie, dostępny jest na stronie Roberts Space Industries, zawiera ponad sto siedemdziesiąt pięć statków do każdego znaczącego producenta oraz różne dodatki, w tym Karna Ascension Rifle, który będzie dostępny w grze w pierwszym kwartale tego roku. Aby zakupić ten pakiet, należy być członkiem klubu prezesa gry, albo mieć pewnie paszport, paszport Polsatu, co osiąga się wydając tysiąc dolarów na Star Citizen. Także pomyślcie sobie, czterdzieści sześć tysięcy funtów i jeszcze tysiąc dolców za bycie w jakimś klubie po prostu specjalnym. Super. Pakiet zawiera różne warianty statków i dodatki, takie jak plakaty z wizerunkami zakupionych właśnie e, pojazdów, powiedzmy, e, czy też właśnie statków. No i to jest tak naprawdę ciekawostka, to jest bardziej żart, bo chociaż stawiam, że ktoś przynajmniej znajdzie się taki, kto wykupi te wszystkie dodatki w pakiecie, no ale Star Citizen jest tak olbrzymią grą, że tam rzadko kiedy jakby ma się wszystko, Wciąż okej, co, co kto lubi, co kto woli. Jeżeli ktoś ma hajs do przepuszczenia, a lubi bardzo tą grę, no to jak najbardziej. Sama gra no, jest cały czas rozwijana, no, do tej pory Paradox górował, jeżeli chodzi o e, wszystkie pakiety dodatków, bo chociażby tam Train Simulator na przykład e, to posiadał, nie wiem, chyba z tysiąc różnych modeli, to plasowało się na kilka tysięcy też euro, no ale czterdzieści sześć koła po prostu za wirtualne stateczki w kosmosie. Tak mówię, co kto lubi. Tim Cain, współtwórca serii Fallout, udziela obecnie porad deweloperom pracującym nad grą The Outer Worlds dwa. Mimo że jest teraz na emeryturze, Cain konsultuje się z zespołem, doradzając w kwestiach projektowania poziomów i fabuły. Ujawnił, że pewien problem, który przejawiał się w oryginalnym Falloutie, został rozwiązany przez jednego z deweloperów pracujących nad The Outer Worlds dwa. Cain, który opowiadał ostatnio o początkach świata Fallout, wyraził również swoje obecne odczucia na temat prezentowania nowych projektów, stwierdzając, że choć ma pomysły na gry, to albo uważa, że nikt by ich nie wyprodukował, albo nie chce wkładać wysiłku w ich realizację. No w momencie, kiedy się stworzyło Fallouta, to jakby ciężko mieć mniejszy projekt w głowie, kolejny, chyba że jest się zmęczonym serią. Natomiast no, to jest właśnie ten motyw, o którym mówiłem też w poprzednim odcinku, że potrzebujemy seniorów w branży. Tutaj jest też absolutnym kozakiem, powiedzmy, branżowym Tim Cain i w momencie, kiedy ktoś ma jakiś problem z danej tematyki, w której on był specjalistą, czy jest nadal, no to może po prostu służyć pomocą i pomóc dopracować nowe gry. Oczywiście nie za darmo stawiam, natomiast no to na pewno też może podnieść trochę rangę projektu, jeżeli taka sławna osoba gdzieś tam pomaga, ale na pewno jest tym wielkim wkładem merytorycznym w całość i zapewne, zapewne The Outer Worlds będzie kolejnym krokiem rozwojowym tej serii. Mi się podobała pierwsza część, dajcie znać, co wy sądzicie o The Outer Worlds, bo jak dla mnie to był taki właśnie kosmiczny, skondensowany Fallout trochę i to było dla mnie całkiem spoko. Dajcie znać, co myślicie i czy czekacie na drugą część. Śmiało piszcie, pytajcie, czy też nie zgadzajcie się ze mną w komentarzach. Na wszelkie pytania postaram się odpowiedzieć w, najpóźniej w czasie następnego live'a. Tak więc zapraszam. Według wpisu na blogu PlayStation, remake'i gier Metal Gear Solid Delta Snake Eater i Silent Hill dwa mają zostać wydane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Metal Gear Solid Delta Snake Eater, będący remake'iem Metal Gear Solid trzy, będzie dostępny na PlayStation pięć, Xbox Series X i P C. Konami określa grę jako wierny remake i podkreśla, że Hideo Kojima i Kojima Productions nie są zaangażowani w projekt. Tak jak Kojima podkreśla wszędzie, że jest w każdej grze, tak samo widać teraz Konami po, po podkreśla, że w tej akurat grze nie ma go nigdzie. Okej, niech będzie. Z kolei remake Silent Hill dwa opracowywany przez Bloober Team został ogłoszony w dwa tysiące dwudziestym drugim. C E O studia Piotr Babieno stwierdził w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, że prace nad grą są bliskie ukończenia, choć dokładny termin nadal nie został jeszcze podany. Studio Gobo, e, współtwórca Redfall i Hogwarts Legacy, to jest, e, Gobo to jest zespół tak zwany zajmujący się co-developmentem, czyli jest zatrudniany na określony czas, żeby pomóc przy rozwijaniu gry dla e, głównego zespołu. Pracuje nad nową grą triple A, jak wynika z ogłoszeń o pracę na ich stronie internetowej. Według jednego z ogłoszeń projekt jest światowej klasy i tworzony w Unreal Engine pięć, co stanowi zmianę w porównaniu z Redfallem zbudowanym na e, czwartej iteracji silnika. Deweloperzy Redfall stwierdzili, że brakło im czasu na przejście na nową wersję silnika. E, Studio Gobo ma ambicje stworzenia ambitnego projektu od początku z mistrzowską sztuką, e, art, art direction e, i opowieścią połączoną z przełomową technologią. E, Ogłoszenie o pracę wskazuje na e, grę triple A na konsolę, co może e, sugerować kolejną e, grę ekskluzywną właśnie dla Xboxa. No, kontakty już mają, więc pewnie tak im było łatwiej. Więcej informacji na temat nie jest jeszcze znane, a oficjalna zapowiedź prawdopodobnie nie nastąpi w najbliższym czasie. Być może wkład studia Gobo został zauważony przez Microsoft i dostali jakąś ofertę, bo ciężko trochę reklamować studio innym wydawcom, kiedy powie się, no naszymi rękami został stworzony sukces Redfalla. I tak, jaki sukces, tak? No jest to podejście, że twój zespół jest tak dobry, jak ich ostatnia gra. I tutaj no, na pewno takiemu studiu nie było łatwo, nie byłoby też łatwo wybić się jakkolwiek na rynku, więc być może właśnie faktycznie są dogadani z Microsoftem i dobrze, no bo y, ktoś chyba musiał tam zrobić tą strukturę sieciową między innymi i zadbać o technologię, więc y, może akurat też stamtąd y, tam pracuje ileś zdolnych osób, które będą w stanie stworzyć tym razem coś oryginalnego i na własną rękę. Także no, pozostaje kibicować i czekać, coż to takiego wymyślili. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku usługa Game Pass oferowała gry o wartości ponad pięciu tysięcy dolarów, ale pytanie brzmi, ile z nich faktycznie było granych przez subskrybentów. Chociaż liczba ta wydaje się imponująca, wartość Game Passa niekoniecznie odpowiada faktycznemu wykorzystaniu przez użytkowników. Wielu subskrybentów pobiera tylko wybrane gry, korzystając z usługi sporadycznie lub selektywnie. Na przykład autorzy artykułu grali w kilka wybranych tytułów w dwa tysiące dwudziestym trzecim, takie jak Hi-Fi Rush, Dead Space Remake i Like a Dragon Ishin, a także unikali pełnej ceny niek- niektórych gier, które się nie sprawdziły, takie jak Redfall i Starfield. Inni użytkownicy mogą wykorzystywać Game Pass intensywnie, grając w wiele różnych gier, zarówno triple A jak i indie. Wartość Game Passa zależy więc od indywidualnych preferencji i sposobu korzystania z usługi przez graczy. W dwa tysiące dwudziestym czwartym Game Pass zapowiada już teraz atrakcyjne tytuły, takie jak Stalker dwa czy Flintlock Siege of Dawn, co może zwiększyć też korzyść z subskrypcji. No faktycznie jest to imponujące, pięć tysięcy dolarów, tylko że kto ma czas w to grać? Osobiście grając w gry z Game Passa, no to tak sobie przeliczyłem, tak, Game Pass kosztuje mniej więcej tyle co trzy triple A rocznie. Jeszcze jeżeli sobie zobaczycie chociażby na łowcy gier, tam macie cały poradnik, jak kupić to wszystko trochę taniej, więc generalnie to się jeszcze bardziej opłaca. I teraz sam osobiście zagrałem w około trzydziestu gier właśnie na Game Passie, z czego połowa to były indyki. Miałem okazję potestować Redfalla i Starfielda, więc i to kilkanaście godzin, gdzie normalnie nie miałbym już szansy zwrotu tych gier, więc dla mnie to jest bardzo ekonomiczne wyjście po to, żeby zagrać w gry, które są normalnie dostępne na Xboxie i P C-cie, czy też multiplatformowo, a nie są dostępne faktycznie na PlayStation czy na Switchu. Tak więc jest to dla mnie idealne uzupełnienie właśnie mojej, powiedzmy, growej diety w te wszystkie tytuły, które nie są ekskluzywami na innych platformach, więc jak dla mnie akurat to jest dość opłacalny, że tak powiem, interes. Dajcie znać, czy korzystacie z Game Passa, czy wam się to jakoś opłaca, jak korzystacie i w co graliście ostatnio. Ja aktualnie akurat przeskoczyłem na chwilę na God of War Ragnarok Valhalla, ale potem pewnie znajdę coś ciekawego jeszcze właśnie na platformie Zielonych. Jeżeli chcecie docenić moją działalność, zapraszam na Buy Coffee, to wsparcie przez super podziękowania, super czaty lub zapisanie się do regularnego programu wsparcia na YouTube lub Spotify, co da wam dodatkową zawartość. Linki znajdziecie na górze opisu. Dziękuję też wszystkim aktualnie wspierającym, których widzicie aktualnie na ekranie. Bardzo wam dziękuję za wszelką pomoc. M S I niedawno ujawniło swoje najnowsze urządzenie do gier przenośnych o nazwie Claw. Zasilany będzie przez procesor Intel Meteor Lake, konkretnie przez model Core Ultra siedem sto pięćdziesiąt pięć H o mocy dwudziestu ośmiu watów i mocy maksymalnej stu piętnastu. Claw będzie posiadać sześć rdzeni głównych, osiem pomocniczych, i dwa lekkie do pracy systemowej, czyli sumarycznie mamy właśnie szesnastordzeniowy procesor, a jego wbudowana grafika opiera się na architekturze Arc Alchemist, czyli to jest z tych rodziny intelowskich grafik z ośmioma rdzeniami X E pracującymi do dwa przecinek dwadzieścia pięć gigaherca. Wczesne testy wskazują, że grafika Arc X E L P G jest konkurencyjna w stosunku do zintegrowanego A M D R D N A trzy. Nie bardzo, szczerze powiedziawszy, bo patrząc na testy wydajnościowe, no architektura A M D, która jest normalnie pakowana w konsolę, no raczej się nie będzie um, pokrywała z tym, co robi mały mobilny, e, przeznaczony albo na telefony, albo na lekkie laptopy układ graficzny od Intela, ale niech sobie pomarzą. Urządzenie będzie oferować do trzydziestu dwóch gigabajtów pamięci, co jest dwukrotnie większą ilością niż w przypadku Legion Go i R O G Ally. Claw zostanie oficjalnie zaprezentowane na C E S dwa tysiące dwadzieścia cztery. No, tak jak już mówiłem na podsumowaniu, bardzo się rozpędził trend mobilnych P C-ów do grania w poprzednim roku i będzie kontynuacja tego. No i właśnie widzimy, jak M S I, czy też M S I, jak zwał, tak zwał, też chce zrobić swoją platformę. Bardzo dobrze, może w końcu PlayStation się obudzi i coś z tym portalem zrobi, żeby jednak było to urządzenie do korzystania chociażby z P S Plus w streamingu, a nie tylko streamowania gier przez konsolę. Natomiast tutaj zobaczymy, jak im to wyjdzie i czy to będzie faktycznie coś, co zagrozi Steam Deckowi, który aktualnie chyba jest najpopularniejszym tego typu sprzętem. Nowa konsola Nintendo Switch może nie być rewolucyjna według doktora Serkana Toto z Kantan Games. Jego firma przewiduje, że następna konsola Nintendo będzie bardziej podobna do modelu Pro niż znaczącej innowacji. Następny system będzie raczej iteracją niż rewolucją, mówi Toto. Konsola będzie kosztować około czterysta dolarów, co stanowi wzrost o sto dolarów w porównaniu z oryginalnym Switchem. Toto przewiduje również, że gry mogą osiągnąć cenę siedemdziesiąt dolarów, co Nintendo zaczęło stosować przy The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Nintendo nie potwierdziło tych spekulacji, prawdopodobnie nie ujawni szczegółów nowej konsoli do oficjalnego ogłoszenia. Konsola została rzekomo pokazana za zamkniętymi drzwiami podczas Gamescom, była pokazana nie rzekomo, w sierpniu i oczekuje się jej ujawnienia w tym roku. No i jeżeli chodzi o całą tą to podejście, powiedzmy, do, do, do tego, jaki będzie kontynu-, jak, jakim charakterem będzie się cechował właśnie kontynuator Switcha, no to stawiam, że skoro ta formuła się sprawdziła, to oni tutaj faktycznie nie wywrócą wiele do góry nogami. Poza tym będą chcieli się sobie zapewnić tą wsteczną kompatybilność w taki czy inny sposób, to jest inna sprawa. No i to przewidywanie ceny byłoby ciekawe, bo dzięki temu mamy to, że um, o ile dobrze pamiętam, konsola Na premierę kosztowała między tysiąc pięćset a tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych, czyli tutaj możemy liczyć na wzrost maksymalnie pod dwa tysiące złotych, co by było całkiem jeszcze akceptowalne i nadal byłoby w cenie pozostałych konsol aktualnej generacji po promocyjnych cenach. Także Nintendo z miejsca chce być konkurencyjne i pamiętajcie, że Nintendo nigdy nie traci na konsolach, czyli zawsze sprzedaje to w cenie sprzętu i ten, ta cena sprzętu będzie się utrzymywała dłuższy czas. Tak więc ze wszystkich zabawek, jakie wypuszczają, wypuszczają właśnie najwięksi właściciele platform, akurat w przypadku Nintendo rzadko kiedy oni redukują ceny, więc jeżeli macie bardzo duże ciśnienie kupować sprzęt na premierę, no to tutaj nie stracicie dużo, pomijając kwestię tak zwanych tych problemów pierwszej serii produkcyjnej. No zobaczymy. Dajcie znać, czy czekacie na następny, na następcę Switcha i jakich gier byście oczekiwali. No ja na pewno w pierwszej kolejności, co bym zrobił, gdybym dostał nowego Switcha do łapy, no to odpalił na nowo Legend of Zelda Tears of the Kingdom i w końcu to zagrał, mam nadzieję, w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. No jak nie, no to zostaje emulacja, ale to no, to nie są legalne praktyki, nie pochwalam. C D Projekt Red, twórca Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, wyraził brak zainteresowania dołączeniem do większego podmiotu branży. W najnowszym wywiadzie Adam Kiciński, który pierwszego stycznia przeszedł z funkcji C E O na stanowisko głównego oficera strategii, e, powiedział: przez całe życie pracowaliśmy, aby osiągnąć obecną pozycję. Wierzymy, że za kilka lat będziemy jeszcze więksi i silniejsi, e, silniejsi i mamy ambitne plany, jesteśmy pasjonatami tego, co robimy, cenimy naszą niezależność. Kiciński również odniósł się do kwestii ewentualnego przejęcia innych studiów przez C D Projekt Red, stwierdzając, że firma aktualnie, e, nie przyjmuje, e, ofert w tym zakresie, ale jest otwarta na pomysły mogące przyspieszyć realizację ich własnej strategii. C D Projekt Red ogłosił we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, że Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem sprzedał się w ponad dwudziestu pięciu milionach egzemplarzy, e, startując od premiery w dwa tysiące dwudziestym, a, e, dwudziestego piątego września wydano dodatek Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem Phantom Liberty, który osiągnął sprzedaż trzech milionów kopii. No i patrząc tak stricte, powiedzmy, rynkowo, no to każdy by chciał sobie kupić, zwłaszcza że teraz akcje, e, C D Projektu są dość nisko, em, aktualnie, e, wszystkie projekty są w produkcji i jeszcze nie ma zapowiedzi konkretnej daty, więc jakby zarabianie na produkcji dopiero będzie za jakiś czas. Więc to jest ten czas, kiedy na przykład mogłyby spływać jakieś oferty do firmy, bo jest teoretycznie na niskiej wycenie, tak? Ale Mimo tych problemów, mimo naprawdę zawiedzenia graczy w wielu aspektach, to raz, że firma od-, odbudowuje swoją pozycję, no bo jednak ludzie kupują i teraz zmieniają swoje zdanie o Redach z powrotem w tą lepszą stronę. Następny projekt to będzie Wiedźmin, którego, na który nie pozwolą sobie, żeby był w kiepskim stanie na premierę, więc wszelkimi możliwymi siłami to dowiozą, e, w bardzo wysokiej jakości. Tym samym nie dziwię im się, że stwierdzają, że oni mają w nosie czyjekolwiek oferty i żadne pieniądze świata, e, nie sprawią, że poddadzą się czyjejś woli, tak? E, wolą być niezależni, stać ich też na to, żeby trochę stracić nawet, e, jak widzieliśmy w przypadku Cyberpunka, gdzie wydali prawie pół miliarda złotych tylko na to, żeby naprawić grę, a mogli ją po prostu zostawić i trudno. Ale nie, właśnie wydali masę pieniędzy i masę zasobów na to, żeby pokazać, że ostatecznie potrafią dowieść grę i że zależy im w jakiś tam sposób, powiedzmy, na graczach. Co prawda, jakby im zależało bardziej, to by wydali tą grę w lepszym stanie na samym początku, ale to jest, to nie jest wina samych deweloperów, to już mówię, tylko pewnych ludzi na górze. Może tak? I, e, sposobów, w jaki zawiązali pewnie umowy z, e, ludźmi, którzy dali im pieniądze w różnych formach, no w każdym razie. W każdym razie, e, deweloperzy naprawdę w C D P-ach są niesamowici. E, jak widać właśnie po poprawionych wersjach, e, Cyberpunka, tej wersji dwa zero i dwa kropka jeden i tym dodatku, e, no, potrafią dowieść jakość, więc tym samym no, firma nie musi się tutaj obawiać, że, em, będą w takim stanie, że będą musieli się komuś po prostu sprzedać, że jakaś spółka ich przejąć po to, żeby mieć płynność finansową. Ich po prostu stać na to, żeby popełnić błąd, naprawić go i wyrobić sobie pozycję na nowo i mam nadzieję, że, e, tak będzie właśnie w przypadku nowego Wiedźmina. Jeżeli słuchacie moich nagrań na Spotify czy innych serwisach podcastowych, zapraszam do tego, żebyście wskoczyli na chwilę na YouTube, dali zasięgowy komentarz czy lajka, subskrybujcie, jeżeli tego jeszcze nie robicie, e, i udostępniajcie materiały dalej. Przekażcie też, e, trochę miłości dla Izy i Łukasza, którzy tworzą grafiki i montują, e, całość, by upiększać właśnie te moje nagrania. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na Steamie ukazała się rekordowa liczba czternastu tysięcy pięciuset trzydziestu pięciu gier, co stanowi wzrost o około dwa tysiące gier w porównaniu z poprzednim rokiem. Według firmy analitycznej Circana najbliżej tej liczby na rynku amerykańskim znalazł się Nintendo Switch, e, z lekko ponad dwoma tysiącami wydanych gier w tym samym roku. Czyli czajcie, że na Steamie jest prawie piętnaście tysięcy gier, piętnaście tysięcy gier tylko w tym roku, a na Switchu ledwo dwa i pół tysiąca, także no jest efekt skali niesamowity. W ciągu ostatnich pięciu lat liczba gier wydanych na Steamie wzrosła kolejno od dwa tysiące dziewiętnastego z ośmiu tysięcy do ponad sześciu tysięcy więcej właśnie w ostatnim roku, czyli ten trend jest cały czas rosnący. Nie wykazuje w ogóle też oznak spowolnienia. Już w pierwszych czterech dniach dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na platformie, pierwszych czterech dniach ukazało się już osiemdziesiąt gier. Głównymi przyczynami tego wzrostu oczywiście jest demokratyzacja narzędzi do tworzenia gier, bo teraz większość jest za darmo, paczki są za darmo, wystarczy tylko wyklikać build i już można to, co się wypluło, nazywać grą, oraz luźna kuracja, kuratela, tak, czyli właśnie to jest to, że Steam nie weryfikuje jakości tych produktów ze strony Valve, bo wystarczy, że chyba gra, nawet ona może się skraszować na starcie, więc tam przechodzi po prostu wszystko, wystarczy tylko zapłacić opłatę wejściową. Co skutkuje trudnościami z nawig- w nawigacji po platformie i utratą jakościowych nowości w morzu gier niskiej jakości. Podobne skargi dotyczą eShopu Nintendo, gdzie w dwa tysiące dwudziestym trzecim ukazało się ponad dwa tysiące gier, z których wiele to tytuły niskiej jakości, co skłania graczy do wezwań Nintendo do lepszej kuracji platformy. No i właśnie to jest to. Fajnie, że się robi łatwo gry, ale przez to, że teraz mamy na przykład z tych piętnastu, tych prawie piętnastu tysięcy gier, stawiam, że połowa to jest kompletne po prostu krapiszcze, to są asset, asset flipy, to są jakieś projekty ćwiczeniowe, to jest ktoś po prostu chce sobie zrobić grę, jakiś, nie wiem, nastolatek, który ma potrzebę kreatywną i bardzo dobrze, że to robi i stwierdza, a zapłacę sto dolarów, wrzucę na Steama, może ktoś kupi. To jest na takiej zasadzie właśnie mamy te piętnaście tysięcy gier. Problem jest tylko taki, że algorytm pozycjonowania w Steamie sobie może nie radzić i jednocześnie jeżeli się wsadzi odpowiednie tagi, jeżeli się nakręci odpowiednie community i tak dalej, um, uwagę mogą dostać gry naprawdę kiepskiej jakości względem na przykład zespołu, który włożył całe siły i serce w coś w miarę albo bardzo, albo bardzo, bardzo dobrego, ale że nie zadbali o marketing, no to w tym momencie utoną, stracą pieniądze. I no to jest też fakt, że um, mimo że ludzie coraz więcej z roku na rok wydają na gry, to patrząc na to, ile jest gier, to te pieniądze się po prostu rozkładają. Nadal nierówno oczywiście, czyli powiedzmy top tam pięć procent gier zarabia dziewięćdziesiąt procent tych pieniędzy, ale Wciąż to rozmycie jest bardzo niekorzystne dla twórców i też nie do końca wydaje mi się korzystne dla graczy. Tyle, że Steam z tym nic nie zrobi. Bo po pierwsze, kuratela wymagałaby procesu certyfikacyjnego, który kosztuje i wymaga zaangażowania ludzi, bo certyfikacja odbywa się po stronie zarówno Nintendo, Sony, jak i Xboxa, z czego no na Nintendo jest teraz chyba najsłabiej, bo tam przechodzi wszystko, wszystko co nie crashuje i spełnia tam te podstawowe założenia em, wymagań, jeżeli chodzi o em, funkcjonowanie gry, wykorzystywanie odpowiednich słów i grafik i, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, Sony i Xbox tutaj, Sony i Microsoft tutaj mają wyższe wymagania i dlatego tych gier wychodzi mniej. Natomiast na Steamie wystarczy zapłacić tą opłatę za kartę produktu, tak? I, i dodatkowo jeszcze, jeżeli się ściągnie to, to ten produkt, to chyba kasa się zwraca, coś takiego. No ale właśnie, patrząc na to, e, Steam ma pieniądze z tych wszystkich opłat wejściowych, z każdej transakcji ma trzydzieści procent i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak więc im zależy na tym, żeby mieć efekt skali, bo wciąż te pieniądze im tam płyną, liczby się zgadzają, tylko że one się rozkładają właśnie w taki koślawy sposób, który nie jest korzystny dla deweloperów. Także moim zdaniem tam powinna być wprost kuratela, która albo może za-, zaprzęgnąć faktycznie A I do roboty i testować jakoś te gry, żeby sprawdzić. Tam pomijając wydajność, ale stabilność, czy nie zawiera nieodpowiednich treści, czy na przykład nie jest asset flipem, czy nie jest kopią czegoś, bo czasami pojawiają się wprost kopie innych gier, tylko po prostu już ten algorytm ani ludzie, którzy sprawdzają na Steamie, nie są w stanie już tego zweryfikować. Po prostu tego jest za dużo. Mam nadzieję, że kiedyś jednak się to zmieni. I nie wiem, jakie tu miało być jeszcze rozwiązanie. Może certyfikacja, może droższy pułap właśnie wrzucania tych gier, że gdyby to nie kosztowało sto dolarów, a na przykład dwieście, pięćset, no to wtedy może by to wszystko mm, miało szansę lepiej działać. Może z tych pieniędzy faktycznie byłaby jakaś kuratela utworzona, która musiałaby to weryfikować. Nie wiem. Nie ma tutaj jednego dobrego rozwiązania, na pewno wymaga to więcej czasu, ale po prostu Steam tego nie musi robić, bo są tak wielcy, że im to szczerze zwisa i to jest bardzo smutne, też z punktu widzenia zarówno gracza, jak i dewelopera. I to wszystko w tym wydaniu Niecodziennika Okiem Deva. Wszelkie materiały źródłowe znajdziecie w opisie. Obejrzyjcie moje podsumowania ubiegłego roku i co nas czeka w tym już dwa tysiące dwudziestym czwartym. Niedługo kolejne materiały, będę zasypywał Was newsami. Myślę już też nad The Day Before, czyli pisaliście, że chcecie to zobaczyć, chcecie obejrzeć ten materiał, także pomyślę, co z tym zrobić. Naobiecywałem też parę materiałów związanych z taką bardziej właśnie tą stroną felietonową nie newsową, analityczną i to też jest w drodze. <clears throat> Jest dużo planów. Mam nadzieję, że w tym miesiącu uda się przynajmniej jeden konkretnie zrealizować, a na razie na bieżąco mam nadzieję, że będę wrzucał newsy. Teraz Was żegnam. Życzę Wam samych pozytywnych doświadczeń popkulturowych i spojrzenia na gry okiemdeva.